Cześć, siemanko, witam serdecznie, ja jestem Maku i dzisiaj witam was w ekspresowym, w sensie dla mnie, bo się śpieszę, bo jest godzina dziewiętnasta, a o, po dwudziestej chciałbym, żeby wleciał film, vlogu z montażu vloga, mojego. Lecimy z tematem. Tak więc jesteśmy już w projekcie, mam tutaj wszystkie pliki, których potrzebuję, czyli pliki, które nagrywałem, moje intro, yy, taka grafika z cyferką, który to vlog, yy, muzyczka standardowa już yy, też powtarzająca się w wielu vlogach, w tym daily i coś, co będę potrzebował, czyli taki sunrise stock video efekt, który yy, wplątam za moment. Jest to vlog, który widzieliście wczoraj. Tego właśnie teraz montuję, czyli wczoraj był piątek, dzisiaj jest piątek właśnie, a wy to widzicie w sobotę. Pierwsze jakieś ujątko mamy, to będzie to, to będzie to. Dobra, rzucam. No i przechodzimy do najżmudniejszej roboty, czyli cięcie. Tak naprawdę. Dzień dobry. Tu sobie zostawiam większą pauzę, bo wiem, że będzie intro, które fajnie wchodzi, więc e, zawsze taka dłuższa pauza zostaje, żeby fajnie to intro tak narosło tym dźwiękiem i potem wchodzi i potem zaczynamy dalej vloga. Jakiś czas temu dostałem komentarz, kto normalny idzie spać o piątej. Chodziło o piątą po południu. Dzisiaj jest godzina zaraz dziewiąta i ja idę spać. Dzisiaj jest godzina zaraz dziewiąta. No ale ja nie jestem normalny. I tu wszystko się wyjaśnia. No ale ja nie jestem normalny. I tu wszystko się wyjaśnia. Okej. Pociąłem jakby pierwszy dosłownie kilka sekund, piętnaście, może trochę więcej. I właśnie teraz użyję tego efektu, czyli czy efektu wstawki, którą gdzieś tutaj pobrałem z neta, która ma imitować ten upływający czas, w którym śpię.
Zobaczenia później.
Trochę ją przykrócimy. Okej. I wchodzi materiał, kiedy już wstałem.
Dzień dobry. To też ja.
O, kurwa, ziemłem na tym i teraz też jem. O Jezu.
Sześć godzin później.
Okej. Tutaj zrobiłem przejście typu, czyli po prostu odwracam kamerę bardzo dynamicznie do góry i w następnym ujęciu też jakby z góry schodzę, co fajnie po prostu wygląda jako taki efekt przyspieszenia. Tym bardziej, że między tymi dwoma ujęciami minęło trzy godziny, a w montażu finalnie wychodzi, że to jest po prostu ułamek sekundy.
Później.
No. Coś tu chyba trzeba lekko przedłużyć.
Godzin później.
Mm. Dobra, jest to kwestia dopracowania. Może jednak tak.
sześć godzin później.
A jakbym dał tutaj łagodniejsze jeszcze przejście. Krótsze, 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 dobra. Okej, wygląda to całkiem znośnie, myślę, że jest w porządku. E, akceptowalne. Co jeszcze, o czym zapomniałem, no to oczywiście intro. Wrzucamy intro, proszę Państwa. E, to intro już jest naprawdę kilkuletnie, ale fajnie kiedyś je zrobiłem i mega mi się podoba, dlatego cały czas go używam. Bo naprawdę wydaje mi się, że w sumie fajnie mi to wyszło. Ok, muszę... Blokuję jakby dolną ścieżkę, żeby jej nie uciąć, bo dźwięk jest tam bardzo ważny. Właśnie on nachodzi na tą scenę, która jest przed intrem. Mm. Więc to muszę zostawić. Ucinam te czarne elementy, żeby mogło to fajnie najść e, na obraz. No i efekt prezentuje się następująco.
Dzień dobry.
Super, git jest. Ok, wrzucam cyk. Mniej więcej trzy sekundy. O, trafiłem z jedną setną wręcz. Zajebiście. No i teraz jak mam na przykład tutaj przykładowy już materiał, to robię go w taki sposób. No i żeby nie było takiej długiej ciszy tutaj, to już gdzieś od tego momentu op, nope, nope, nope. Wchodzę z materiałem, blokuję ścieżkę dźwiękową, skracam tutaj wideo, żeby głos był pod jakby na tej dziewiętnastce jeszcze, na cyfrze oznaczającej numerację jakby vloga. No i prezentuje się to w taki sposób.
Jakiś czas temu dostałem komentarz, kto normalny idzie spać o piątej.
Nice. I tak naprawdę kluczowa rzecz w tym montażu mamy z głowy. A teraz odezwę się do Was już jak wszystko potnę i zostanie tylko takie dopieszczanie. Widzimy się za moment.
I want that body, baby, show me.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she
Okej, ja materiał mam już względnie pocięty, myślę, że jest zajęło to, nie wiem, dwadzieścia minut, może piętnaście. Mniej więcej wszystko widzieliście na takim timelapsie przyspieszeniu, więc dla was to kilka sekund, a dla mnie to chyba też, też kawałek roboty, mimo wszystko. Tutaj sobie wyodrębniłem jakby do góry wszystkie pliki, które są takimi bardziej przebitkami, gdzie można tą muzykę trochę podwyższyć i, i, i tego typu rzeczy. Gdzieś tu jeszcze dawałem chyba takie fajne przejście. Tutaj dałem najście.
Z mleka też jest lepsza. A ty, droga widzko, drogi widzu, jeżeli dotarłeś do...
No, coś takiego. A, tutaj też jakby nałożyłem.
Dzień dobry. To też ja.
No już tak, żeby wprowadzić, że to się kończy zaraz, żeby nie było tak za długo monotonnego słońca, tylko właśnie, żeby coś już zaczęło się dziać. Takie mamy czasy, że trzeba, e, trzeba to robić takie, że co chwilę coś się dzieje, bo gdyby to miał być spokojny, miły film o wschodzącym słońcu, to nikt by go nie obejrzał. Okej, tak naprawdę zostało teraz y, trochę poprawić kolory, to jest jedna rzecz i w sumie zrobimy ją teraz. To zawsze robię sobie na tej takiej dodatkowej warstwie jakby. E, robię to dość prymitywnie, czyli jakby jedno ustawienie do wszystkiego, nie koloruję każdego, no bo też nie ma na to czasu. Ostatnio zacząłem i faktycznie widzę tą różnicę, że jednak warto podkręcić tutaj kilka e, suwaków, takich na przykład jak kontrast, już to wygląda inaczej. Highlights może odrobinkę na takie dwadzieścia, trzydzieści, co trzydzieści dajmy tym razem. Ostatnio miałem czterdzieści, ale to też zależy od pogody, od światła akurat jakie pada. Czernie na dziesięć i białe też na dziesięć. No i teraz zobaczcie, jaka jest różnica z tym ustawieniem, czyli tak się to prezentuje i bez tego. No, jest tak jakby bardziej konkretnie, tak wyraziściej, więc wydaje mi się, że to spoko wygląda. Jeszcze tylko zobaczmy, jak to wygląda w dalszej części filmu. Tutaj są trochę kolory do, dowalone, bo tutaj było słońce, natomiast tutaj już jest sztuczne światło. Więc tu będziemy musieli zejść z temperaturą na pewno.
Demonstration, and I've always learned it better with a hands-on So I need a private session if you get what I am.
Ok, może coś takiego. No, wydaje mi się, że jest w miarę ok. Jest to trochę takie wyrównane, bo tamte kolorki były dość mocne. W sumie fajnie to wygląda. Tu mogę usunąć, bo to jest taki przerywnik, więc w sumie fajnie będzie wyglądało, jak nie będzie tego efektu pokolorowania.
To jest nieodłączny element. Także jeśli ogląda mnie jakiś...
Okej, super.
A ty, droga widzko, drogi widzu, jeżeli dotarłeś do tego...
Okej, okej, jeszcze tylko na intro to trzeba usunąć, bo na intro y, wtedy wygląda czerń niekoniecznie dobrze. Clear i mamy coś takiego. Dobra. To jest ogarnięte, zostaje dołożyć muzyczkę. Tutaj się zaczyna, ok. Wbijamy ją od końca, końca intro. Zaczynam od mówienia, więc ją sobie przyciszę.
Chodziło o piątą. Czytałem komentarz, kto normalny idzie spać o piątej.
No i tu tutaj mamy moment, że pojawia się taka cutscenka, można powiedzieć. Więc ją też trzeba teraz tutaj muzykę troszkę podgłośnić. Okej. I tutaj znowu wracamy do wyjściowego, minus tutaj mniej więcej osiemnaście i trzy.
Dzień dobry. To też ja. Sześć godzin później. No i okej, trochę lepiej. Minęły trzy godziny od czasu.
Spoko to przejście wygląda, może być. Ok, tutaj zaczyna się przerywnik, czyli przejście do kuchni i ono też nie jest po prostu katem, tylko naprawdę jakby zrobiłem, nagrałem jakby jak wstaję, jak przechodzę do kuchni, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Właśnie o to w tym chodzi, żeby to nie było pff, nagle jesteśmy w kuchni z dupy. Jednak musi, musi to być płynne, bo, bo potem ciężko się to ogląda, jeśli to nie jest płynne. Ok, kończy się, wchodzi scena mówiona, więc znowu cofamy do minus osiemnaście.
Jeśli mnie moja pamięć nie myli, to jeszcze jako nas...
No i to właściwie tyle. Film ogarnięty, tak naprawdę teraz zostaje go wyeksportować, przygotować miniaturkę, co też może Wam pokażę, jeżeli chcecie, w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. Słyszałem, że jest nowe narzędzie od czatu G P T, żeby fajne rzeczy robić, więc może wypróbujemy. To tyle. Magia montażu. Podstawowe rzeczy, Brak kombinowania, ja tutaj nie wymyślam za dużo, bo też tak jak widzicie nie ma czasu. Presja czasu jest duża, więc tak naprawdę to jest mniej więcej godzina na to, żeby wszystko ogarnąć. Uczę się też szybkiego montowania, to też ważne. Dzięki za obejrzenie, jeżeli wam się podobało, dajcie znać, zostawcie łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, niech zasubskrybuje. Widzimy się już jutro, trzymajcie się, cześć.